Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla was taki trochę ni to haul, ni to nie wiadomo co, dlatego że tak jak wam mówiłam ostatnio, generalnie, e, ponieważ skupiłam się na, na, na innych rzeczach, jak chociażby na to, że wydałam mnóstwo pieniędzy na bilet na koncert Michaela, to nie robiłam za bardzo zakupów, no bo po prostu się spłukałam i słoneczko nam znowu wychodzi, będę troszkę mrużyć oczy. Natomiast jednak wpadło mi kilka rzeczy, kilka rzeczy też przyszło mi z tych standardowych moich zamówień z, z Sheinside i z Choies, które chciałam wam pokazać. No i ogólnie chciałabym to wszystko jakoś tak zebrać, żeby, żeby wszystko było jakby w jednej całości, więc przejdźmy do rzeczy. Zaczniemy od rzeczy, które mamy może na sobie. Pierwsza rzecz, którą kupiłam sobie, którą um, zrobiłam prezent samej sobie. Jak wiecie, na urodziny sama sobie kupiłam srebrny zegarek z Fossil i chciałam mieć też e, właśnie złoty. Nie podobały mi się e, żadne z tych modeli, które były dostępne, opisywane jako kobiece, typowo damskie. Mm, dlatego, że ponieważ tamten zegarek już mam z, z tą tarczą tutaj wysadzaną cyrkoniami, to już ten drugi chciałam mieć taki bardziej prosty. I słuchajcie, znalazłam ten, e, który jest tak naprawdę modelem męskim. O ile dobrze pamiętam, to jest F S czterdzieści osiem czternaście, chociaż mnie się te cyferki zawsze mylą, dlatego dla pewności zajrzyjcie sobie do opisu, tam będzie wszystko podane. I powiem wam szczerze, że bardzo, bardzo podobny model jest dostępny w Michaelu Korsie. Um, I no, ja jestem zachwycona, jest ogromny, on jest naprawdę ogromny, ale przy mojej budowie jakoś to nie jest, nie wygląda to źle. No i e, też udało mi się go kupić dosyć tanio, dlatego że dałam za niego niecałe czterysta złotych z przesyłką na Allegro. Ja lubię właśnie takie rzeczy wyszukiwać, takie pojedyncze aukcje na Allegro, e, bo wtedy właśnie fajne rzeczy można złapać, także to jest ten e, zegarek. Mm, to, co druga rzecz, którą mam na sobie, to już jest prezent, który dostałam od chłopaków z Chouette Fashion podczas naszego katowickiego spotkania. Oczywiście Karolina mi ją tutaj e, wycięła, żeby była troszeczkę luźniejsza em, i żeby lepiej wyglądała. I ja mam tą z napisem e, moją e, dwa pięć pięć, swoją dwa pięć pięć zostawiłam w domu. E, ja Wam link do, do sklepu chłopaków e, dam na dole. E, bardzo jeszcze raz dziękuję, bardzo miło było mi Was poznać. Um, no i e, przejdziemy teraz dalej do tych rzeczy, które leżą przede mną. Niektóre z nich są świeżo wyciągnięte z prania, więc będą troszeczkę pogniecione, ale wybaczcie mi to naprawdę, bo chciałabym Wam je pokazać i e, nie mogłam się doczekać, więc już zaczęłam w nich chodzić. Pierwsza rzecz to jest coś, co kupiłam pod wpływem e, Agi z Irlandii. Baby, you know what I mean. <laughs> Aga jest wielką fanką sklepu Reserved i weszłyśmy tam razem i ona kupowała sobie, e, kupowała sobie koszulki i właśnie ja też tak od niechcenia przeglądałam wieszaki, bo w sumie nie planowałam niczego kupować i znalazłam taką z takim napisem, który po prostu powalił mnie na kolana i stwierdziłam, że koniec, muszę, muszę ją mieć i właśnie tym sposobem stałam się posiadaczką koszulki Too Cute to Blame. E, I ona kosztowała, z tego co pamiętam, czterdzieści złotych. Jest fajna, bo jest duża i jeszcze um, duża, długa, duża, że jest to wiadomo, ale jest długa i ma na dole taki fajny ściągacz, także mnie się to bardzo, bardzo podoba. Um, po powrocie z, z naszej trasy z Karoliną czekała na mnie miła niespodzianka od zespołu z Yeah Bunny. Dostałam, słuchajcie, dwie nowe koszulki. Pierwsza koszulka jest po prostu, to jest chyba moja ulubiona z, z, z całego zamówienia, ponieważ to jest taka czarna w szminki, um, które są stylizowane na Chanel, ale tak naprawdę napisane jest na nich właśnie logo um, Yeah Bunny. Czy ja nie mam szminki na zębach? Mam nadzieję, że nie. Mm, także jest super. Oczywiście znowu mamy tutaj ten um, dosyć e, jakby właśnie nie głęboki, tylko płytki dekolt, ale akurat w przypadku tej koszulki w ogóle mi to nie przeszkadza. I co najlepsze, dostałam do niej do kompletu również case na mój telefon. E, bardzo doceniam ten research, który zespół <laughs> zrobił, żeby się dowiedzieć, jaki mam model telefonu, tak więc e, bardzo jeszcze raz dziękuję. I dostałam jeszcze jedną koszulkę, która jest już taką typowo wiosenną, bo to była generalnie przesyłka na wiosnę, a którą już też mogliście może widzieć zarówno na Instagramie, jak i na moim kanale. E, I to jest właśnie taka koszulka w roślinki, bo to są kwiaty, jakieś zioła, to jakieś żonkile. Bardzo fajny e, wiosenny t-shirt. To, za co lubię te koszulki, to muszę Wam przyznać, że em, tamta poprzednia koszulka miała tą bawełnę troszeczkę gorszej jakości i po kilku praniach nie wygląda na za ciekawie. Em, natomiast e, jeżeli chodzi o te koszulki, to one mają już dużo lepszej jakości bawełnę em, i tą już na przykład prałam chyba nawet dwa razy em, i z tego co widzę, jakość się w ogóle nie zmieniła, jest dalej miękka i taka fajna, nie, nie, nie rozciąga się, tak więc zdecydowanie po, e, zmiana na plus. Mm, dobra. To teraz tak, przejdziemy do e, Choies i tutaj będzie e, jeden klops i dwie całkiem spoko rzeczy. Zaczniemy od tego klopsa. To będzie t-shirt, który... Wow, poczekajcie, bo mi się tutaj oczywiście wywrócił na drugą stronę. To będzie t-shirt, który em, ja zamówiłam, bo mi się spodobał napis, bo e, bardzo mi się kojarzy z zeszłym rokiem, kiedy byliśmy, by, byliśmy, byłyśmy z Karoliną u Ewy i Asi, bo tam właśnie Asia siedziała i śpiewała Shine Bright Like a Diamond um, Rihanny i właśnie spodobała mi się ta koszulka, natomiast niestety kiedy ją założyłam, okazało się, że ma tutaj, zresztą wam zaraz pokażę, Taką piękną dziurę. Tak, także jest niedokładnie zszyta i ym, no, ponieważ te koszulki na tych stronach nie są jakieś bardzo tanie, bo one czasami kosztują po dwadzieścia trzydzieści dolarów, no to jak przeliczymy sobie to na złotówki, to jest sporo, no to uważam, że takie rzeczy niestety nie powinny mieć miejsca. Bawełna jest dobrej jakości, ten materiał jest naprawdę taki gruby, mięsisty, fajny, no ale taka lipa, no to niestety, ale mi się to nie podoba. Um, przyszły mi też jeszcze jedne e, awiatory. Bardzo często zadajecie mi pytania o te takie lustrzane, niebieskie, duże awiatory, które pojawiały się w vlogach, czy to w, przy okazji różnego okazji zdjęć, zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie. One też pochodzą z Choies. E, byłam z nich właśnie tak bardzo zadowolona, że postanowiłam sobie zamówić jeszcze jedne. Ja już w nich chodziłam i te są takie e, ciemne, dla odmiany bardziej klasyczne. One mają też szkła takie ombre, że na dole są e, jaśniejsze, e, a u góry takie prawie całkiem czarne. Także e, tak to wygląda. No, są troszeczkę mniejsze niż tamte, ale w dalszym ciągu uważam, że są fajnie i że do mojej buzi pasują. Także to są okulary. Wow, aż sobie zaczepiłam włosy. Przepraszam za nieogara. E, I ostatnia rzecz, która, mm, którą zamawiałam właśnie z, z myślą o zbliżającym się weselu, na które się wybieram. E, za kilka tygodni, żeby nie powiedzieć, że za kilka miesięcy, bo nie chciałabym przesadzić. E, tylko dlaczego ta sukienka jest znowu na drugą stronę. E, I powiem wam, że zaraz wam pokażę w ogóle jeszcze inne sukienki, które zamawiałam właśnie wykorzystując tą możliwość zamawiania z, z, z tych stron chińskich, e, które niestety okazały się niestety nie wypałem. Natomiast ta z tego wszystkiego jest zdecydowanie najlepsza i jeżeli nie trafi mi się jeszcze nic fajniejszego po drodze, jeżeli nic fajniejszego nie znajdę w sklepie albo właśnie na tych stronach, to właśnie w niej pójdę. To jest taka miętowa sukienka um, w, z dekoltem w taką na zakładkę, taką kopertę, właśnie takie lubię najbardziej i ona jest tutaj właśnie ściskana zaraz pod biustem, natomiast dalej puszczona i ma taką e, śmieszną długość, bo ta jest takie trochę trzy czwarte, jednakże ona ma tutaj takie um, śmieszne, nie wiem jak to nazwać, takie z boku, kurczę, farfocle jej latają, naprawdę fajnie to wygląda um, i byłam zdziwiona, że, że będę się w niej tak dobrze czuła, tak więc jedyne co, to nie jestem przekonana do końca, czy mój biust dobrze w niej wygląda, to jest jedyny, jedyny zarzut, jaki mam, ale no to zobaczymy, zobaczymy z czasem, jak to będzie, także z tej sukienki jestem najbardziej zadowolona, natomiast teraz pokażę wam dwie sukienki z Sheinside, które mi przyszły i które okazały się niestety um, troszeczkę niewypałem. Yy, znaczy tak, ta sukienka, sukienka, którą wam teraz pokażę, ona jest taka, jak ja lubię. Przeważnie na wesela właśnie chodzę w takich sukienkach, to nie są sukienki, których ja używam do jakichś innych okazji, <laughs> tylko i wyłącznie na wesela.
Natomiast okazało się, że chyba się rąbnęli, bo wysłali mi rozmiar M. No to ja się w M K nie ma bata, żebym zmieściła. E, dlatego właśnie nie, niestety nie mogę się nią nacieszyć, ale jest właśnie w bardzo podobnym kroju jak tamta, czyli znowu mamy dekolt, właśnie taką kopertę tutaj jest odcinana i dalej puszczona. E, natomiast tak jak mówię, niestety, ale jest na mnie za mała, ponieważ została tutaj, e, został mi wysłany zły rozmiar, nie ten, który ja chciałam mieć, ale kolor jest piękny em, i ten krój też jest fajny, nie wiem, pewnie ją komuś oddam, bo naprawdę szkoda, szkoda by jej było, bo jest ładna i może się przydać właśnie na, na okazję typu wesela. E, no i ostatnia sukienka, która e, chyba po prostu nie przemyślałam tego, jak ją zamawiałam, mówiąc szczerze. Nie był to po prostu z góry najlepszy wybór, e, dlatego, że tak, ona jest w ogóle do, do samej ziemi praktycznie. Jest długa, jest w takim buraczkowym kolorze, tylko jak zwykle jestem kurde nieprzygotowana i e, mam ją wywiniętą na lewą stronę. Wszystkie ciuchy mam <laughs> zawsze na lewą stronę. I ona jest e, taka tak naprawdę, to jest taka, uuu, ja ją w ogóle zawsze wam linkuję wszystko na dole, bo nie jestem w stanie wam tego aż tak dobrze pokazać. Um, I to jest właśnie taka tak naprawdę sukienka, która jest od samej góry, która ma tutaj taką stójkę i ta stójka mnie właśnie najbardziej denerwuje. E, I ona tak leje się do samego dołu, nie ma absolutnie żadnego kształtu. Do niej jest oczywiście um, pasek dołączony, taki, znaczy pasek, taka wstążka, którą możemy się przewiązać w pasie, ale w moim przypadku nie wygląda to najlepiej. E, to jest raz, no i druga sprawa, ta stójka też mnie tak troszeczkę drażni, tak więc tą sukienkę też będę musiała komuś sprezentować, komu po prostu w tym kroju będzie lepiej. E, natomiast sama, sama jeżeli chodzi o uszycie sukienki i jak ją sobie tak oglądałam, to jest fajnie zrobiona i um, pod tym względem nie mam zarzutów. No ale niestety zakupy, um, a raczej zamówienie tym razem nie trafione za bardzo, tak więc no przykro mi, ale tak też bywa. E, dobra, to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten haul i te kilka e, rzeczy, które dostałam. Dajcie znać, jak się Wam podobało. Może szykujecie się na jakieś wesela. To też e, chętnie poczytam, w czym się ubieracie, bo troszeczkę e, w dalszym ciągu jednak szukam inspiracji, e, co ze sobą zrobić. No, a dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jak zawsze zapraszam do wszystkich linków na dole i do zobaczenia już w następnym filmie. Pa, pa!